Zawsze strzelam pierwsza. Jak podobają ci się moje spluwy? Och i ach!
Miałem zjeść tę pizzę jutro, ale skoro tak mówisz. Chcecie zobaczyć jej moc? To patrzcie! To jego syn. Znowu uciekł ze szkoły dla niegrzecznych chłopców. Wygląda na to, że sobie nie powalczymy.
Kongresmeni się panoszą, ale nie odpuszczę. Najwyższy czas dorżnąć tę wataszkę wesołego wujaszka, bo potem będzie sporo zachodu z tym, żeby rozgonić lochy, które nareszcie dorwały się do koryta. Okej, co to są za brednie?
Uspokój się, dobra? Czy ja ci przypadkiem nie kazałem na siebie zaczekać? Szukamy wystawy Era Wielkich Odkrywców, więc trochę ciszej. Zobacz, to pierwsza mapa świata. Wiesz, czego tak naprawdę szukał Magellan? Złota. Tylko że nie dopłynął do domu. Zaginęło. Nie
Mam dużą wiedzę na temat starożytnych religii. Wiele lat temu przeszłam szkolenie na paladyna Zakarum w świątyni Wschodu w Kurast.
Tak, implozja portalu jest nieunikniona. Za 2 minuty wymknie się spod kontroli. Fajny styl, ale żebyś nie rzucał się w oczy, to nie powiem. Miło się przydać. Wszystko lepsze niż studenci.
O, co się stało? Wciąż nie możesz się pozbierać po San Sebastian. <laughs> A jaką żałosną gierkę przygotowałeś na dzisiaj? Wiktor, przecież ty zawsze wszystko psujesz. Po trupach do złota, słonko. W końcu ty mnie tego nauczyłeś.